No i Maksymilian Wiewiórka na gali High League 2. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Maksiu, jak w ogóle cała gala Ci się podobała? Z perspektywy widza, jak to w ogóle u Ciebie wyglądało?
No, bardzo fajnie, podobało mi się, chociaż za szybko to nie ma, za szybko ta gala była, za krótkie przerwy, nie ma kiedy siku zrobić, kiedy po piwko pójść, a nawet po jedzenie. No, za szybko, ale bardzo fajnie, miałem bardzo fajne miejsce, więc spoko.
Trzeźwy jak rzadko kiedy.
No tak, bo nie było kiedy nawet się napić, nie?
Słuchaj, tak na kogo najbardziej tutaj liczyłeś, na kogo przyjechałeś, co Cię przyciągało do tej gali, która z tych postaci?
No najbardziej Zony, bo razem trenujemy w jednym klubie, no i najbardziej tutaj liczyłem na Zonego.
Długa droga przed chłopakiem.
No długa, ale jak na 3 miesiące treningów to naprawdę spoko się pokazał.
Czego zabrakło, żeby wygrać?
Słuchania się narożnika. Słuchania narożnika wydaje mi się, że zabrakło.
Ale były takie momenty, że widać, że rywal tam naprawdę odrobił lekcję parteru, bo była ta balacha, widziałeś, tak?
Tak. Tak, była. No, nawet tam krzyczałem do niego łap się za biceps, <laughs> nie wiem, czy słyszał.
Ale krzyczałeś z trybun?
Tak, no ale ja w drugim rzędzie siedziałem, więc blisko miałem do oktagonu.
To zapytam go, czy słyszał. Zapytam ciebie tak. Która jeszcze walka, taka walka, albo inaczej, walka Alana i Denisa, bo to było coś, co nakręcało tutaj tak naprawdę sprzedaż chyba tej gali i w ogóle zainteresowanie. Jak w twojej ocenie?
No, bardzo fajna walka, Alan pokazał duże serce do walki, dużo zgarniał, był kilka razy bliski nokautu, leżał kilka razy na ziemi, a i tak dalej walczył, bardzo, bardzo fajnie się pokazał moim zdaniem. No i co, no miał trudniejszego przeciwnika, tak, z większym doświadczeniem, czy nie wiem, może nie z większym doświadczeniem, ale dużo cięższego i też z bardzo dużym doświadczeniem, więc no naprawdę fajna walka, fajna.
Ty siebie w takiej walce widziałbyś?
K1? Z jednym z nich?
<laughs> Chyba nie?
<laughs> Raczej nie. W MMA okej, ale nie w K1, nie?
Słuchaj, jedna jedyna walka o pas dzisiaj była niskorosłych, też podobała ci się, czy ci się nie podobała?
No, podobała mi się, była okej. No, chociaż powiem, poprzednia walka niskorosłych bardziej mi się podobała, nie? To na High League 1 było. Najbardziej wtedy mi się podobało, jak ten karzeł jeden się przewrócił i tak wstał od razu, nie? No to było fajne, a tutaj, no okej, ale no nie różniła się zbytnio od takich zwykłych walk amatorów.
Taka sama reakcja publiczności tutaj, bo jednak to jest największa arena w Polsce, jeśli chodzi o ilość ludzi. Jak to odbierałeś taką pełnowymiarową galę?
No co, no, nie widziałem żadnej różnicy, powiedzmy, przykładowo, gdzie ostatnio była walka, znaczy w Gdańsku, tak?
W Gdańsku, tak, w Ergo Arenie.
No, tak, no to nie zauważyłem różnicy, że tak powiem, co do tłumu ludzi i tak dalej. Nie wiem, jaka tu jest różnica miejsc, ale dla mnie niezauważalna.
Jeśli chodzi o emocje publiczności, to też gdzieś widziałeś, czułeś te wibracje?
No, były mocne, był mocny doping przy kilku walkach. Najbardziej podzielona publika była na Alanie i Denisie, bo tam raz wszyscy za Denisem krzyczą, nagle wszyscy za Alanem. To była mocno podzielona wtedy publika.
Słuchaj, ciebie kiedy zobaczymy teraz w najbliższym czasie?
Na 14.
Czyli trzynastka już rozumiem, że jest karta walk ustalona, już nawet nie doskoczysz gdzieś tam z...
Tak, no myślę, że na 14 powinienem zawalczyć. Tak.
Rywal przypuszczalnie, kto może być twoim rywalem, jeśli chodzi o powiedzmy kategorię 77?
No nie wiem, bo Tańcula na przykład mówił, że chce potem pas iść, ale chyba,
Zrobi wagę, bo coś ciężko może to.
wydaje mi się, że może zrobić, ale wydaje mi się, że to raczej nie na 14, więc nie wiem, zobaczymy, z kim zawalczę, nie?
Ten pojedynek to już będzie w obronie pasa, czy pojedynek taki trzyrundowy na przykład?
Nie, no raczej w obronie pasa, w obronie, no bez sensu byłoby walczyć nie w obronie, chyba że nie wiem, jakiś super fight.
Jakie rady dla Zonego teraz, jak przywitasz go w klubie, powiesz, będziesz w ogóle go dalej z nim trenował jakoś?
No tak, no tak, no czy jakie rady, no kurczę, trenować dalej, tak, koncentracja na walce, spróbować, wiesz, słuchać się narożnika i tak dalej.
Pomagał mu?
Na przykład w trzeciej rundzie, jak dociskał Disa do siatki, Dis stał bardzo wąsko, miał nogi praktycznie jedną przy drugiej. Wystarczy, chociaż miał tego jakby overhooka trochę wychwyconego na tym zonem, ale to mógł spróbować chociaż trochę zejść i wydaje mi się, żeby go obalił, bo i bardzo wąsko stał ten Dis.
A pojedynek wieczoru bokserski, takie pojedynki w ogóle ciebie ciekawią, czy raczej ty się skupiasz na tych walkach, które są w MMA?
Znaczy jeśli w małych rękawicach to fajnie, w dużych nie, ale w małych rękawicach spoko. Ciekawy pojedynek. No co, wygrał, <clears throat> no Pasza wygrał, no i całkiem fajna walka.
Faworyt?
Chociaż na początku wygrywał Owca.
Ty w grach też siedziałeś troszeczkę, znasz te gry.
Nie, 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 to nie ja.
Nie? Nie siedzisz w grach, nie?
Ja to właśnie widziałem, jak wszyscy, o, coś tam CS, CS, a ja tak?
Nie?
Aha, okej, spoko.
Taki jesteś anty-game'owy?
Znaczy może nie tyle antygame'owy, ale nie przepadam za grami PvP, zwłaszcza takimi opierającymi się nie, bez rozwoju, opierającymi się tylko na skillu, nie? Bo ja nawet nie miał, to trzeba poświęcić czas, żeby być lepszym od innych i tak dalej, to bez sensu. Jak ja w coś gram, to gram po to, żeby grać dla rozrywki i mogę sobie tam ustawić poziom łatwy i sobie pokonywać tych przeciwników tak jak mam ochotę, a nie, że rywalizować z innymi. Rywalizować z innymi to ja sobie mogę na macie, na prawdziwym życiu, a w grze chcę się wyluzować.
Tutaj z zawodników, którzy walczyli, w ogóle kogoś wziąłbyś, widziałbyś na celowniku jako rywala z High League'a u siebie na Fame?
Kurczę, wiesz co, no, ze mną? Ciężko powiedzieć, no. Kurczę.
No nie wiem, no ciężko mi to stwierdzić teraz tak.
Z takich młodych gwiazd, które się tutaj pojawiły, gdzieś tutaj był Edzio Bylina, który się dobrze...
No tak, no Edzio się fajnie pokazał, no ale no myślę, że żeby ze mną zawalczyć, to jeszcze trochę jest, kawałek drogi, że tak powiem.
A jeśli chodzi o Disa na przykład?
Myślę, że jeszcze większy kawałek drogi.
Prędzej, prędzej. Tak?
No może nie jeszcze większy.
Ta balacha ci nie zaimponowała, widzę.
Znaczy,
Ty byś ją wyciągnął.
no ja bym pewnie wyciągnął, ale no, że nie tyle, że nie zaimponowała, było spoko, no ale no jednak, no ja trenuję dużo dłużej, tak, reprezentuję jakiś tam poziom i tak dalej, więc tacy początkujący zawodnicy raczej bez sensu jest, żebym się z nimi bił, tak? No wiadomo, ja bym, to dla mnie może być spoko, wyjdę sobie z jakimś zawodnikiem, który ma duży fame, nic nie umie, zleję go, wezmę kasę i pójdę do domu, no spoko, no ale jaki to ma sens sportowy?
Kto wie, nigdy nie wiadomo, jak wiesz, w freak fightach nagle wchodzi jakaś osoba, która teoretycznie nie była w sportach walki, nagle bardzo dobrze się pokazuje. No dzisiaj chociażby w walce wieczoru okazało się, że całkiem niezłym pięściarzem jest Pasza Biceps.
No tak, no ale no to wiesz, to mimo wszystko staż treningowy jest moim zdaniem najważniejszy.
Z takich ludzi, z którymi już walczyłeś, czyli Malczyński, czy...
Z Malczyńskim nie walczyłem jeszcze.
Nie, przepraszam, nie Malczyński, tylko mówię Adrian Polak, czy Amadeusz Ferrari, któryś z nich ewentualnie w twoim jakby kręgu zainteresowania leży jeszcze jakiś rewanż?
No myślę, że bliżej mi raczej do walki teraz z Amadeuszem niż z Polakiem, bo z Polakiem się biłem teraz, z Amadeuszem się biłem wcześniej, jeszcze w K1, w MMA się jeszcze nie biliśmy. No teoretycznie dla mnie o wiele lepiej, tak? Ale on chce się bić, chce walczyć o ten pas, tylko że jeśli Amadeusz będzie walczyć z Polakiem, a tak najprawdopodobniej będzie, no to jeśli przegra, na pewno nie zawalczy o pas, a wydaje mi się, że chyba przegra. Nie mówię, że na pewno, ale Polak zrobił duży progres i wydaje mi się, że jak dojdzie do trylogii, to zatriumfuje Polak.
I wtedy byłby to na przykład taki pojedynek o status pretendenta jeszcze raz, ponownie w tej 77?
Znaczy, nie wiem, czy byłby to pojedynek, ale na pewno przegrywając taki pojedynek nie przybliży się do pasa.
Jasne. A słuchaj, wracając do czternastki, jak wyglądają twoje przygotowania teraz i na ile ty już zacząłeś pracować?
No, jeszcze się nie przygotowuję, próbuję wrócić.
Ale szczupło wyglądasz, nie wyglądasz na faceta, który wcześniej, bo widziałem cię już w takiej formie, gdzie tych kilogramów było trochę.
No, tak, no widzisz, no szczupło, no ale to niekoniecznie dobrze. <laughs> Trochę schudłem i to wcale się z tego nie cieszę, że tak powiem.
To do 70 pójdziesz, dwa pasy będziesz miał.
<laughs> Może, może, ale nie ma pasa 70.
Ile ważysz teraz?
76.
76. To tak na 70 w debiucie pierwszy pas wagi lekkiej w organizacji Fame MMA, czemu nie?
Idealnie. No. <laughs>
A w tych bokserskich czy kickbokserskich pojedynkach chcesz jeszcze gdzieś próbować?
Mogę próbować, tak.
Zależy od rywala?
No zależy, no tak, no pytanie z kim, no ale czemu nie? To jest właśnie sposób na to, że jak jest jakiś rywal, który ma powiedzmy mniejszy staż treningowy ode mnie, nie jest na tyle dobry, żeby się zmierzyć ze mną w MMA, mogę zawalczyć z nim na przykład w K1, bo ja jestem parterowcem, tak, i wtedy szanse się wyrównują, jeśli ktoś jest stójkowiczem.
Słyszeliście, chłopak, który pamięta, z kim walczył, to już jest duży sukces, bo pamięta, że nie walczył z Malczyńskim, a ja pomyliłem. Jeszcze to się zdarza, natomiast bardzo elokwentny. No i co, czekam na twój powrót na czternastkę, no i weź się za ten trening.
No znaczy trenuję tak 4 razy w tygodniu, czasem 3, czasem 2.
To zawodowiec jesteś.
No ogólnie próbuję trenować więcej, ale ostatnio mam czasem problem, że tam wstaję powiedzmy o 16, 17, to potem już tak nie zdążam na trening.
Jezus, zaczynasz jak Amadeusz?
No, nie. <laughs>
I odbierasz do 16 telefonu?
No w sumie tak. <laughs>
Wiewiór, bardzo dziękuję ci za wywiad. No i co, powodzenia, do zobaczenia i mam nadzieję, że szybko się zobaczymy na 14, a na 13 na pewno się zobaczymy w roli gościa, chociaż będziesz obserwował pewnie część pojedynków i patrzył, który tu z rywali może ci zagrozić.
No, dziękuję.
Dziękuję bardzo.